Każdy z nas rodzi się z potencjałem, ogromnym potencjałem. Spędzamy dzieciństwo rozwijając ten potencjał. Spędzamy nastoletniość odkrywając nasz potencjał. Potem, gdy wreszcie osiągamy dorosłość, zaczynamy eksperymentować z tym potencjałem. Cały czas mając nadzieję, że klucz do naszego potencjału się ujawni i da nam siłę, by żyć naszym życiem z prawdziwą pasją i celem. Sekret tkwi w tym, że twój potencjał nie objawi się sam. Aby osiągnąć pełny potencjał, musisz go sobie wypracować, musisz go ujarzmić. NHT Global powstał, aby właśnie Ci w tym pomóc. Misją NHT Global jest przekazanie Ci kontroli nad Twoim zdrowiem i przyszłością. Jesteśmy pasjonatami odkrywania Twoich potencjałów. Spotykamy Cię tam, gdzie jesteś i pomagamy dotrzeć do miejsca, w którym chcesz być, abyś mógł żyć zdrowszym i szczęśliwszym życiem na Twoich warunkach. Jesteśmy międzynarodową firmą sprzedaży bezpośredniej i handlu online, założoną w 2001 roku. Ponad 20 lat temu rozpoczęliśmy misję wdrażania kultury dbania o zdrowie i udało nam się to. Zbudowaliśmy bezbłędny system oparty na sprawdzonych produktach i modelu biznesowym. Dzięki naszym produktom poprawiającym jakość życia oraz możliwości pracy zdalnej o bardzo dobrym wynagrodzeniu dajemy Ci wszystkie narzędzia, aby móc wznieść się na wyżyny swojego potencjału i osiągnąć sukces, zarówno osobisty, jak i zawodowy. Dzięki naszemu atrakcyjnemu modelowi biznesowemu doświadczamy wyjątkowego rozwoju. Obecnie jesteśmy wiodącą marką w branży wellness, pozytywnie wpływając na życie wielu ludzi w ponad 50 krajach i regionach na całym świecie. Jesteśmy spółką giełdową na amerykańskim indeksie Nasdaq. Nasze zaufanie budujemy przez zobowiązanie do profesjonalnego zarządzania i przejrzystości finansowej, co zapewnia najmocniejszą ochronę dla naszych cenionych partnerów i klientów. Ponad 2 miliardy ciągle rosnących zysków ze sprzedaży od momentu powstania daje nam niezwykle mocną stabilność finansową, aby napędzać nasze wysiłki, by stać się najlepszymi w branży. Od premium suplementów diety po pielęgnację skóry opóźniającą procesy starzenia stworzyliśmy zestaw nowoczesnych produktów, które pomogą Ci osiągnąć osobistą harmonię i transformować Twoje zdrowie i dobre samopoczucie. Oferujemy Ci lukratywny plan wynagrodzeń, który wypłaca jedne z najwyższych prowizji w branży.
Ten dynamiczny plan wynagrodzeń daje Ci również elastyczność godzin pracy i szansę na dodatkowy dochód. Wszystko to w społeczności podobnie myślących entuzjastów, aby pomóc zainspirować Twój osobisty rozwój. Mamy elitarnych i zdolnych liderów, którzy są oddani sprawie wspierania Cię w drodze do sukcesu. Ci liderzy pomogą wykorzystać Twoją pasję i potencjał i pokażą, jak zbudować udany i trwały biznes. Oferujemy ekscytujące zachęty podróżnicze i liczne nagrody, od programów samochodowych, mieszkaniowych, po podróże do egzotycznych miejsc na całym świecie. Z NHT Global znajdziesz solidny plan uznaniowy i możliwość otrzymywania nagród przez cały rok. Oferujemy praktyczne wsparcie i szkolenia, które pozwolą Ci osiągnąć sukces. Inwestujemy w ciągłe szkolenia i narzędzia sprzedaży najwyższej klasy, które pomogą zoptymalizować wysiłki, gdy rozwijasz swój biznes. Dzięki globalnym zasięgom i wsparciu 24 na dobę NHT Global zapewnia pełne wsparcie i opiekę na każdym etapie drogi. Używając sprawdzonych narzędzi i systemów, NHT Global pomaga tysiącom ludzi na całym świecie osiągnąć ich pełnię możliwości w pracy, zdrowiu i życiu. Dajemy Ci mapę drogową do budowania dziedzictwa, które pozwoli Ci żyć odważnie i na własnych warunkach. A jako część rodziny NHT Global będziesz pracował z rozwijającą się globalną społecznością dystrybutorów, którzy będą wspierać Twoje wysiłki. Ustal swoje cele, ustal swoją strategię, ustal swój własny harmonogram. Chcemy, abyś miał kontrolę, uwolnił swój potencjał i zaczął żyć pełnią życia już teraz. Zrób to. Przejmij kontrolę. Przejmij stery. Podejmij wyzwanie. Zrób to teraz. Zrób to z NHT Global. Ale nie bierz niczego za pewnik.